Siema, siema, z tej strony Mati, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. A dzisiaj zagramy sobie po raz kolejny w Brawl Stars. Dawno nie nagrywałem odcinków, ostatni pojawił się dwa tygodnie temu. I było to, nazywał się on Być w powietrzu, był to, jeśli przeczytaliście opis, to wiecie. Ale przypomnę, że był to zwiastun nowej serii, która pojawi się na kanale, na, na moim kanale, kiedy wbiję dwadzieścia subskrypcji. No i dost- dzisiaj, a tak dokładnie to jeszcze przez trochę czasu, dokładnie parę godzin, będziemy mieć tę oto ofertę, czyli Mega Box za darmo. Mega skrzynka za darmo z okazji świąt. Aktualnie kiedy to nagrywam, to będzie jeszcze ta skrzynka siedemnaście godzin i trzydzieści osiem minut, więc się pośpieszcie. No i cel na dzisiaj to trzydzieści wyświetleń i dziesięć łapek w górę. Mam nadzieję, że dacie go radę wbić do końca dwunastego grudnia. Mam nadzieję, że się nam uda, że mi się uda, ponieważ założyłem się z kanału, założyłem się z Pawli Q, którego polecam. Oto, że wbije dziesięć łapek w górę pod tym filmem, a on, u niego też się pojawi odcinek, na który was serdecznie zapraszam. No, jak już mówiłem, sorry, się, przepraszam, że się powtarzam, ale u niego też się pojawi odcinek, gdzie będzie to otwierał i on ma zamiar wbić trzydzieści łapek w górę, więc życzę mu powodzenia i bardzo serdecznie go polecam. No i polecam też kanał Iga Mar oraz Polska Cian. Okej, bez przedłużania lecimy z gierką. Jest, no jest to specjal na dziesięć oraz piętnaście subskrypcji. Mamy tutaj, mam tutaj przygotowane dużo skrzyneczek, piętnaście małych i dwie duże i jedną mega. Więc otworzy, zacznijmy od tych małych. Dobra, tutaj mamy takie. sześć do Franka, dziesięć do Rosy i szesnaście golda. A tutaj szesnaście golda, również siedem punktów do Bull i siedem do Nity. Tik, cztery punkty do Tika, cztery do Bibi, dwadzieścia jeden golda. osiemnaście Frank i Leon. sześć punktów do Franka, osiem do Leona. I ostatnia przed grą. cztery punkty do Rosy i siedem do El Primo. No i siedemnaście golda. Okej, no i opowiem wam pewną historię. Jak już możecie liście zobaczyć, mam Star Power do Shelly.
Tak. Kiedyś, kiedy sobie tak około godziny jedenastej włączyłem sobie Brawl Stars, że będą nagroda. Wszedłem sobie w sklepik, kliknąłem, była skrzynka, no i dropnęło mi Star Powera. Byłem mega zszokowany, gdyż się trochę jarałem, ponieważ mogę grać już Igrzyska Mocy. No i jedną grę sobie zagramy, ponieważ tylko jedną w Igrzyskach Mocy, ponieważ już grałem dwie gierki i obydwie wygrałem. No i nie, nieźle mi poszło. No, ale na razie mam tylko Star Power do Shelly. I tylko mogę mieć dla, do Shelly. Okej, bez przedłużania lećmy już z gierką. Zabili nas teraz. Mnie. Taki. Okej, Penny leży. Okej, leżę. Kurde. Ajaj, nie idzie nam tego. Nie idzie teraz mojej drużynie. No i mam lagi jeszcze. To chyba będzie gierka przegrana. Z tego, co mi, mi się wydaje. Ło, przeżyłem. Dosłownie cud nad Wisłą. Okej, mam ulta. A i załatwi mnie. Kurde. O, musimy tą Penny zabić, bo ona ma sześć tego. Brock awczy. A i to będzie chyba gierka przegrana. Jedynie to Shelly zabijamy. Głównie. Kurde, jakim cudem ta Penny się kampi po prostu w krzakach, stawia działko i przeżywa zawsze. I nie możemy załatwić. No i widzicie? Bez przerwy stawia to działko. Jest! Nie, kurczę. Dobra, ta gierka jest przegrana. Mają czterdzieści dwie gwiazdki, a my mamy siedemnaście. Czyli ponad dwa razy więcej. Przegrana gra. Jeszcze ulta użyłem. To jest niestety porażka, jak już mówiłem. No, zyskujemy pięć tych punktów. No i w, jeśli nie wiecie, albo wiecie, w Igrzyskach Mocy można zagrać dziennie trzy gry. Ja już trzy zagrałem, więc będziemy grać inne tryby. No to możemy sobie kolejne skrzyneczki. Teraz nie będę mówić, co wypadało, bo widzicie. Punkty do Colta i Bibi oraz czterdzieści Golda. No nie wiem, czy będę mówił. Gold Jessie Bibi. Frank Rosa. El Primo Piper. Oj, trzy gemy. Nieźle.
No i kolejna. Jeszcze jedną otworzymy przed następną gra-, następnym graniem. Gold, Frank Piper. Dobra, lećmy teraz czymś innym. Zagramy zbiory klejnotów na naszej Shelly. No i skrzynkę otworzymy na koniec. Mega boxa po wygranej gierce jakiejś. W totalnie niespodziewanym momencie. Lecimy z koksem. I mam lagi. Ten, ten z-, a, ten, ten jego zespół awczy praktycznie. Kurde, i mają dwa gemy już, no i... Ciekawe, czemu mam lagi, bo jestem w pomieszczeniu z dobrym internetem akurat. Okej, leży, wow. Nieźle nami, nieźle mi idzie teraz. I mojej drużynie, no. O nie, i zginę. Co? Nie, Bibi. No i jest, dobra, Bibi go zabiła. Ej, Bibi zbiła! Okej, kolejny ult. Nie, leżę. No i co ona robi? No nie. Jest, dobra. Leży tamten. dziewięć gemu. dziewięć klejnocików. No i mamy dziesięć. Nie dopuścić, żeby... Nie mogę dopuścić, żeby ich załatwili. Aj, co oni? Dobra, jest. Wygraliśmy. Bibi jest gwiazdą gry, ale zyskujemy osiem pucharków. Za niedługo będę miał dziewiętnastą rangę na Shelly. Więc za wygraną otwórzmy sobie pierwszego Big Boxika. A w nim osiemdziesiąt dziewięć golda aż, wow. No i punkty do Dynamike'a dwanaście i punkty do Poco czterdzieści cztery i bonus jaki? Trzy event ticket, trzy bilety na wydarzenie. Otwórzmy teraz te pozostałe skrzynki. Rosa Pam. Colt, Dynamike i trzy gemy. Wow, już sześć gemów dropnęli, mi dropnęło. Gold, Leon, Nita. Okej, no i lecimy teraz z szybkim solo showdownem. No i ten odcinek będzie ty-, grany tylko Shelly.
Niestety. Przepraszam. A zresztą albo nie przepraszam. <clears throat> Dobra, żartuję. O, no i mapa jest jakaś fajna. Bo kiedy grałem dzisiaj, to mapa była taka... Ta, gdzie skrzynki są praktycznie tylko na środku. Jest jedynie z pięć skrzynek na bokach. A reszta na środeczku. O, tutaj Bull się, tutaj się biją. Bull i Shelly. Co? Ja cię powiem, nie załatwiłam. Ja jednego parkiuba tylko. Lagi mam, a idź. Leon. Przede mną nie ma ucieczki. Nie uciekniesz przed przeznaczeniem, Leonie. Okej, ganialiśmy się trochę, ale go w końcu załatwiłem. Kurde, lagi mam. Okej. Jest porobiony. Teraz wystarczy tylko tamtego załatwić. On jest tutaj? Nie. Gdzie on jest? Teraz pytanie. O, tutaj jest. Mam ulta, to będzie winek. Na easy. Jest ult! Wow, załatwiony. dziewięć par cubesów. Jesteś numerem jeden. dziesięć pucharków. No i dziewiętnasta ranga. Okej, no i myślę, że zasłużyliśmy sobie na kolejnego Big Boxa. A, no jeszcze jedną małą otworzymy sobie. Frank, Piper i... O, podwajać żetonów, super. Otwórzmy drugiego Big Boxa. pięćdziesiąt gem goldów. <laughs> jedenaście punktów do Barleya. trzynaście punktów do Rosy i... Tik, dwadzieścia punktów, no i bonus. Jeden event bilet na wydarzenie. Czemu ja mówię event ticket? E, event ticket to kiedyś było po angielsku, no i z okazji tego otwórzmy sobie darmowego, darmowy prezent na święta z Brawl Stars. Go! Ja nie patrzę, czy będzie postać, wy możecie patrzeć. Aż a, sto sześćdziesiąt dziewięć golda, jedenaście punktów do Rico, piętnaście punktów do Colta, trzydzieści punktów do Pam, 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 trzydzieści dziewięć punktów do Brocka, czterdzieści punktów do Jessie i... Star Power! O, plasterek! Gwiezdna moc, plasterek! Wow, super! Jeśli punkty życia Shelly spadną poniżej czterdzieści procent, natychmiast odzyska ona tysiąc osiemset zdrowia. Plaster ładuje się w dwadzieścia sekund. Wow, dropnęło mi plasterka na odcinku. No i bonus. Trzy event tickety, trzy bilety na wydarzenia. Wow, super odcinek. No i mia-, szczerze to miałam zamiar kupić sobie ten Star Power na tym odcinku, jeśli będzie w sklepie. No ale dropnęło go. Wow, załóżmy go sobie. No i przetestujemy go sobie, ale w następnym odcinku. Dziękuję za oglądanie. Po-, jeszcze raz polecam kanał Pawlikiu, Igamar oraz Polska Cian. Trzymajcie się. Cześć!